Nigdy nie przypuszczałam, że do takiego czynu dojdzie. To było straszne.
Tutaj były dzieci, siostra, mama się gdzieś kręciła i nagle łubu-dubu na dworze.
Aha.
Jakieś walenie. Tam ojciec też słyszał, myślał, że coś z gazem. Raz, dwa. Chciałem chyba zobaczyć nawet do tych drzwi. Nagle siostra podeszła tam do kuchni i mówi, że szwagier przyjechał i z siekierą lata.
Przez szybkę w drzwiach zobaczyłam jego postać z siekierą w ręku, jak wali kilkakrotnie w drzwi, nawołując: otwieraj te drzwi, bo was wszystkich z...
Mam taką samą sikierę.
O matko!
No, mam taką samą sikierę.
Czy taką wielką, nie jakąś małą siekierką.
Nie, taka wielka. I on jak tam przy tych drzwiach był, to cały czas ją trzymał oburącz.
Aha.
Także miał siłę niesamowitą w tym, jakby, jak działał.
Aha. Tu było okno, tak?
To było normalnie okno, teraz tu jest wstawiony styropian, jest to czymś tam zaklejone.
Co, aha. I on to wybił?
Wybił to siekierą, więc tutaj mniej więcej jak tam stałem, to widziałem Mercedesa i w pewnym momencie ojciec przybiegł, no ja też widziałem, że Mercedes się pali, ale to był moment, po prostu, bo on tam nalał benzyny, to w momencie się pochodnia zrobiła.
Aha. Aha. Aha.
Przyleciałem tu i wodę tam latałem, wiadra tu, już było kupa sąsiadów.
Nie no, panika w ogóle, pan biegał tam i z powrotem.
Panika straszna, tak. Ja wiadrem, sąsiedzi organizowali węże.
Jak się zaczął dom palić
Aha.
razem z samochodem, to kazałem siostrze, powiedziałem, żeby opuściła łazienkę i trzeba ewakuować się z domu, bo się dom w każdej chwili może zacząć palić, bo jest dużo elementów drewnianych i tak dalej.
Aha. Aha. Tu wpadła z...
Zrobiło się silne zadymienie.
Przyszłam tutaj w przepływie tej paniki, tych nerwów, tego wszystkiego człowiek byłby w stanie mur przesunąć w cudzysłowie, więc jakoś odsunęłam tą tuję. Kazałam najpierw dzieciom przejść, uginając tą siatkę.
Aha.
Ja dopiero za nimi, uciekając do szopy u sąsiadki.
Aha. Aha.
Jak byli w małżeństwie, to oni byli tacy, powiedzmy, gdzieś tam skryci, siostra też tak nie lubiła na ten temat mówić.
Aha. A niech mi pan powie, czy teściowie, siostry, czyli rodzice szwagra, oni jakoś namawiali go do leczenia, czy...
Z tego co wiem, to do dnia dzisiejszego chyba był z tym duży problem. Chyba był duży problem, było to takie kamuflowane, że nie ma problemu, że takie słuchy dochodziły, że to my z niego wariata robimy, że to przez nas.
Mhm. Mhm.
Myślę, że nic z tym specjalnie nie robili, bo jakby coś z tym robili, to by może nie doszło do takiej tragedii, jak doszło.
Mhm.
To było straszne. Mówi się, że czas leczy rany, ale człowiek nie zapomina takich rzeczy. Mnie bił po pośladkach i po udach, po gołej skórze, bo ja byłam w bieliźnie przecież. Aż krew tryskała, aż mi w niektórych momentach, miejscach mi skóra pękła, bo to był kabel elektryczny. Bo mówi do mnie tak: dalej się nie chcesz przyznać? To inaczej zrobimy. Wyszedł z tej łazienki i poszedł do sypialni i mówi, to teraz będziemy podważać paznokcie. I w tym momencie sobie pomyślałam, to już jest koniec ze mną. Mówię, już nie przeżyję chyba tego. Dla mnie sprawą priorytetową było to, że nie po to decydowałam się na urodzenie jednego dziecka, a po 1,5 roku drugiego, aby sama na dzień dzisiejszy je wychowywać.
Rozumiem, oczywiście.
To nie było w moim celu.
Tak.
To jest dwójka wspaniałych dzieci, którym niestety nie jest dane żyć. Już im nie było dane żyć w pełnej rodzinie, tak? Bo ja zawsze twierdziłam, że <laughs> po to jest ten tata, ta mama, żeby wspólnie te dzieci wychowywali.